Dzień dobry Państwu. Mam na imię Paweł, jestem fizjoterapeutą. Pokażę Państwu kilka prostych ćwiczeń równoważnych. Są to ćwiczenia szczególnie przeznaczone dla osób po uszkodzeniu ośrodkowego układu nerwowego, którzy mają problem ze stabilnym chodzeniem i z równowagą. Do tych ćwiczeń wykorzystam poduszkę, którą sądzę każdy ma w domu. Stajemy sobie obiema stopami na poduszkę i wspinamy się na palce i opuszczamy na pięty. Na palce, na pięty, na palce, na pięty. Zawsze możemy przytrzymać się czegoś, ustawiamy się blisko ściany, blisko drabinki, krzesła, żeby w razie zachwiań równowagi można było się przytrzymać. Kolejnym ćwiczeniem będzie unoszenie kolan raz jednego, raz drugiego. Raz, dwa i raz i dwa. Wysoko unosimy kolana. Żeby sobie utrudnić, możemy dołączyć ręce, czyli unosimy lewe kolano i prawą rękę jednocześnie. Powoli unosimy, powoli opuszczamy. Ćwiczenie wykonujemy po 10 razy dla każdej ze stron. Kolejnym ćwiczeniem będzie przenoszenie ciężaru ciała do przodu i do tyłu. Schodzimy jedną nogą z poduszki. Prawa noga na poduszce, lewa robi krok do przodu oraz krok do tyłu, do przodu, do tyłu. Ćwiczenie powtarzamy około 20 razy. Staramy się utrzymać w pionie, stabilnie przenosić ciało do przodu i do tyłu. Kolejnym ćwiczeniem będzie krok do boku. Prawa noga na poduszce, a lewa noga robi krok do boku oraz krok dostawny. Ćwiczenie również wykonujemy 20 razy i powtarzamy oba te ćwiczenia dla każdej ze stron. Ostatnim ćwiczeniem będzie ćwiczenie, które zaczynamy od stania obiema stopami na poduszce i robimy duże, szerokie koło. Raz jedną nogą, raz drugą, raz jedną, raz drugą. Przy tym ćwiczeniu pamiętajmy, żeby nie stracić równowagi, więc można przytrzymać się ściany lub krzesła, które stawiamy sobie obok. I te kilka prostych ćwiczeń możemy za pomocą poduszki wykonać w domu, do czego Państwa zachęcam. Dziękuję bardzo.